Fani będą chętnie kibicować twojemu zespołowi, ale najpierw musisz dać im herb, z którym będą się identyfikować. Wybierz jeden z tych i ruszajmy na mu. Cóż, to było proste. Teraz. Jeśli chcesz już teraz zagrać swoje pierwsze spotkanie, wybierz opcję Graj. Jeśli chcesz się dowiedzieć, co możesz robić dalej, wybierz opcję Ucz się i ulepszaj, aby przystąpić do wykonywania zadań i zdobywania nagród, dzięki którym wzmocnisz swój skład. W Ultimate Team znajdziesz wiele rzeczy do opanowania. Wybierz
This song, no use resisting this song. Break it down, holding on tight, choking the life out. Nothing was left in this house. It's surely sinking. Feels like it's sinking.
Everything I know is hanging on a prayer. Giving up there, laying up there, hoping my dreams will reappear. When everything I know is hanging on a prayer. Giving up there, giving up there, giving up there, giving up there. Giving up there, giving up there, giving up there, giving up there. When everything I know is hanging on a prayer.
Bright eyes, tell me why they're playing us like toys. Break your silence for we gotta make some noise.
Dark skin, tell me how they're changing all the rules. Telling, selling us their lies, we are no fools. We gotta shout out loud. We must start a fight. And if they're gonna chase me, no work, but I'm not lazy. They're never gonna get my peace of mind. We're fine, don't need no guidance to shake them off their blindness. Is that our way to go? Soon we'll find. And if you're cold and aching, let's ride the wind of the summer night, of the summer night. We're going strong and steady. We'll never win without a fight. We gotta fight. So don't you think it's time to go? Gotta wait for the smoke to clear. Golden fools are rushing in to roll us up in fear. We gotta shout out loud. We must start a fight. And if they're gonna chase me, no work, but I'm not lazy. They're never gonna get my peace of mind. We're fine, don't need no guidance to shake them off their blindness. Is that our way to go? Soon we'll find. And if you're cold and aching, let's ride the wind of the summer night, of the summer night. We're going strong and steady. We'll never win without a fight. We gotta fight. And if you're cold and aching, let's ride the wind of the summer night, of the summer night. We're going strong and steady. We'll never win without a fight. We must start a fight. And if you're cold and aching, let's ride the wind of the summer.
Dzień dobry, witamy się z Państwem serdecznie. Przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dzisiaj mamy przyjemność komentować, uwaga, pierwszy mecz o punkty w historii nowego klubu. Przytrafiło Ci się już coś takiego? Mnie nie.
Nie przypominam sobie i tym bardziej się cieszę. To może być wyjątkowa okazja oglądać narodziny legendy. Zaczynają Na samym dole ligowej piramidy, ale włodarze mają duże apetyty. Wkrótce poszukają wzmocnień, ale tymczasem każdy z 11 piłkarzy spróbuje udowodnić, że zasługuje, żeby pozostać w składzie. Marzą o tym, żeby stać się... Spójrz, to może być bramka.
I mamy pierwszą bramkę meczu. Szybko poszło, zobaczymy co dalej. Prowadzą zatem 1-0. Smith wziął odpowiedzialność za tę akcję, nadal sunie naprzód. Jest próba dogrania, ale jest też blok, który udaremnia niebezpieczną wrzutkę. Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Będzie okazja, co zrobi Vieira? Bramka! Ale szybko wyprowadzony kolejny cios. Czy po czymś takim przeciwnik może się jeszcze pozbierać? 2-0, gramy dalej. Teraz dobre zagranie, czy potrafią to wykorzystać? Przejmuje teraz spokojnie piłkę. Ładne minięcie, kolejna przeszkoda pokonana. Dobrze obroniony strzał. Tym razem szybkie rozegranie. Ależ bomba! Oj, strata piłki, będzie okazja. Zupełnie niezrozumiała decyzja. Dlaczego tak mocno uderzył?
Zwłaszcza z takiej odległości. To mogła być łatwa bramka.
Ale uwaga, jest pod presją.
Ashley Barnes. Smith. Pokazał nam, jak powinno się wykonywać wślizgi. I tracą teraz posiadanie piłki. Jest za linią obrony, uwaga! Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja. Rashford prowadzi piłkę. Bardzo odpowiedzialne zachowanie w obronie. Brawo! Teraz Vieira. Niepotrzebna strata. Fatalnie zagrał. Smith. Ashley Barnes. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Bramkarz się rzucił, wyciągnął jak struna. Wrzuca piłkę przed bramkę. No naprawdę niewiele teraz zabrakło po tym strzale głową. Ładne uderzenie, ale obok słupka.
Tomku może trochę źle ułożył ciało w końcowej fazie, bo dobrze trafił w piłkę i wydawało mi się, że to musi wpaść.
Świetne teraz zachowanie, znowu są przy piłce. Barnes! I gol! Bramka kontaktowa, wciąż mają nadzieję na korzystny wynik. No proszę Państwa, będzie jeszcze ciekawie. Mamy teraz wynik 2-1. Rashford dostał piłkę. Mogą wyrównać. To jeszcze nie koniec. Pudło teraz. Mógł zrobić z piłką co chciał.
I postanowił to wykorzystać w najgorszy możliwy sposób, to znaczy nie wykorzystać.
Może być gorąco pod bramką. Skuteczny odbiór na połowie rywala. Chorągiewka w górze. I to tyle po akcji.
Szkoda, akcja zapowiadała się ciekawie i bardzo niewiele zabrakło. Powrót ze spalonego był słuszny, tylko nastąpił zbyt późno.
Było przewinienie, ale nie ma przerwy w grze. I sędzia przerywa grę, odgwizdując spalonego. Strata teraz. Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. No nie, tak nie można podawać.
Są coraz bliżej przeciwległej bramki. Tu może być groźnie. Optymistycznie podszedł do tego strzału. Pewna interwencja, łatwy strzał. Zagranie za linię obrony, niebezpiecznie. Zeszła mu ta centra z nogi albo nadał piłce złą rotację. W każdym razie zaczniemy od bramki. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Piłka ledwo się turlała, przejmuje ją bramkarz. No i szykuje się tutaj niebezpieczny kontratak. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Przejmuje teraz spokojnie piłkę. Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Rashford prowadzi piłkę. Czy będzie z tego wyrównanie? Niemożliwe, nie ma bramki!
Przy strzałach z takiej odległości zwykle nie ma zmiłuj, ale tutaj stało się coś niesamowitego.
Rashford dostał piłkę. Dobre teraz wrzucenie z flanki. No, rzecz w tym, że bramkarz był górą. Pewnie wyłapuje to dośrodkowanie. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. I teraz dobra okazja do kontry. Obrońcy muszą szybciej odbudować ustawienie. Będzie okazja, co zrobi Vieira? Ależ to ładnie zneutralizował. Piłka u Jonathana Viery. Czy zdecyduje się teraz na strzał? Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Co za przejęcie, ratuje teraz sytuację. Sędzia zaprasza graczy na przerwę. Mają teraz kwadrans. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Mocniejszy teraz pressing.
Ładna piłka w uliczkę. Tyle, że zagrożenie było tylko pozorne. Obrona okazała się czujna. Jak oceniasz jego dotychczasowy występ, Jacku? Myślę, że w drugiej połowie będzie musiał zagrać lepiej.
W pierwszej połowie można się było zastanawiać, czy aby na pewno w ogóle jest na boisku. To przecież
Piłka w rękach bramkarza. Niebezpieczeństwo zostaje zażegnane.
Świetne ustawienie golkipera było tu kluczowe, ale ten strzał też nie był szczególnie wymagający.
Uwaga, świetne prostopadłe podanie. Dobrze się zapowiadało, ale nic z tego. Spalony.
To było dobre wyjście na pozycję, ale piłka została zagrana za późno. W takich sytuacjach liczy się idealne wyczucie chwili.
Uwaga, wychodzi sam na sam. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Jedenastka. Tak się kończą podobne zagrania w polu karnym. Jeśli to wykorzystają, zyskają poduszkę bezpieczeństwa. Nie, nie ma gola! Bramkarz broni karnego. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Piłka dalej w grze. Skuteczna interwencja, piłka wybita. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje. To może być wyrównanie. I tak, piłka w siatce. Mamy remis. A dopiero co mieli dwa gole straty. No i mamy remis, 2-2. Takie wejścia wślizgiem to coś, co kibice bardzo sobie cenią. No a teraz oddał piłkę w zasadzie za darmo. Mogą teraz wyprowadzić kontratak. Obrońcy powinni jednak wracać trochę żwawiej. Ależ się teraz rzucił bramkarz. Świetna obrona.
No wreszcie jakaś okazja, z tego może być prowadzenie. Jakież teraz ożywienie wśród kibiców.
Faul. Sędzia decyduje o przyznaniu rzutu wolnego. Za chwilę może być groźnie. Zdołał bramkarz utrzymać piłkę w rękach. Dobra obrona. Dobrze teraz w obronie. Świetnie się ustawili. Znów mają piłkę. Nie przemyślał tego, to nie mogło się udać.
Rashford. No i proszę, znakomicie założony pressing. Udało się odzyskać piłkę. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Przesuwają się z piłką w strefie ofensywnej. Mogą zagrozić bramce rywala. Czy wykorzystają okazję? A więc bramka! Kibice w siódmym niebie. Udało się objąć prowadzenie. A więc mamy 3-2. Stały fragment gry, jak widzimy, rozegrany na krótko. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść. Jakże ważny jest ten rożny dla goniących wynik. Czują to kibice, którzy nakręcają teraz żywiołowe wsparcie.
Zablokowany ten strzał. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia.
Jak widzimy po statystykach, goście dość rzadko są przy piłce. Tyle, że w tej grze nie chodzi o posiadanie piłki, a o kierowanie jej do bramki rywala. A pod tym akurat względem są lepsi w tym meczu. Prowadzą i nie muszą się przejmować drugorzędnymi statystykami.
Rashford prowadzi piłkę. I piłka minęła teraz wszystkich po tym dośrodkowaniu. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Dobrze zagrane, będzie teraz sytuacja. Jakim cudem ta akcja nie skończyła się golem? Sam na sam z bramkarzem. Tu łatwiej było strzelić niż nie strzelić. Ashley Barnes. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. Ostatni zryw w tym spotkaniu. Zależy im na tej wyrównującej bramce. Ma czas i miejsce na centrę. O, chyba wpadnie! Skuteczna interwencja. Piłka wybita. 5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Rashford dostał piłkę. No nie, taki strzał naprawdę nie przystoi piłkarzowi takiego formatu.
To wykonanie będzie kandydować do miana kiksu kolejki.
Poradził sobie, minął z wodem. Dostaje piłkę. Co teraz z nią zrobi? Oj, niewiele teraz zabrakło, by nie spalił. Stracona szansa, by wszystko tutaj zmienić.
Gdyby tylko nie wyrwał się za wcześnie.
Jest potwierdzenie. Tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Świetne, prostopadłe podanie. Brawo! Świetna Co teraz zrobi? Znakomita interwencja. Dobrze, zażegnał niebezpieczeństwo tym wybiciem. Znowu blok. Świetnie funkcjonuje obrona. I jest ostatni gwizdek i słychać.
The more you give, yeah, the more you get. Now go tell it to the world. The more you give, yeah, the more you get. Now go tell it to the world. Don't take it, yeah, you deal with it and you rise above it all. Before you run, yeah, you got to walk and start, you got to crawl. Well, there ain't no time like now. You gotta get up when you fall, that's all. The more you give, yeah, the more you get. Now go tell it to the world. You need someone yet to have your back before it's up against the wall. Don't take it, yeah, you deal with it and you rise above it all. Before you run, yeah, you got to walk and you start, you got to crawl. Well, there ain't no time like now. Just step outside the door, that's all. The more you give, yeah, the more you get. Now go tell it The world. The more you give, yeah, the more you get now. Tell it to the world. The more you give, yeah, the more you get now. Tell it to the world. The more you give, yeah, the more you get now. Tell it to the world. The more you give, yeah, the more you get now. Tell it to the world. The more you give, yeah, the more you get now. Tell it to the world. The more you give, yeah, the more you get now. Tell it to the world.